Na początku miałem w planach udokumentować sobie sto dni od startu akwarium, czyli wrzucić takich update'owych dziesięć odcinków co dziesięć dni. Jednak jak się tak będzie działo w tym akwarium, jak się dzieje w chwili obecnej, to, to nie będzie sensu, nie będzie o czym rozmawiać. Epoka akwariowa, zapraszam na film. Cześć, dzień dobry, dobry wieczór, witam wszystkich serdecznie. Oczywiście to, co powiedziałem na wstępie, to jest troszeczkę w formie żartu. Mi to wcale nie przeszkadza, że akwarium ma się dobrze, że wszystko idzie w dobrą stronę. Tylko przyznam się szczerze, że sam w siebie też nie wierzyłem, nie wierzyłem w to akwarium, że pójdzie nawet tak gładko. Oczywiście tam na jakichś dolnych partiach roślin jest troszeczkę takich krótkich glonów nitkowych. Nie mogę powiedzieć, że to akwarium jest wolne od glona w stu procentach, bo byłbym kłamcą, jednak nie jest źle, a mogę powiedzieć, że jest nawet bardzo dobrze. Wszystkie roślinki ruszyły ostro w górę, niektóre już ściąłem i jeszcze niektóre będę musiał znowu ciąć, jak na przykład Heteranthera albo Hottonia palustris. Ale z nimi to jest sprawa oczywista, są bardzo wdzięczne, bardzo szybko rosną, ale mi to jakoś specjalnie nie przeszkadza. Zawsze powtarzam, że lepiej mieć problem, że roślinki za szybko rosną, niż mieć problem, jakby w ogóle one nie chciały rosnąć w naszym akwarium. No ale żeby nie było tak pięknie, to ostatnio chwaliłem Ludwigę White i troszkę mi ona tak przyhamowała, nie, nie zmarniała, nie obrosła glonami, ale przyhamowała i tak średniawo wygląda. Średniawo. Chwaliłem ją bez potrzeby. Natomiast znowu narzekałem na Rotalę Wallichii, że pewnie znowu ją stracę, że kolejny raz nie uda mi się jej utrzymać. To ta postanowiła mi zrobić niespodziankę i wypuściła ze tej jednej łodygi trzy nowe pędy, które naprawdę zaczynają wyglądać obiecująco, że jakby była szansa, że może jednak się pomyliłem i że jednak może uda mi się ją utrzymać, no ale nie chcę nic już mówić e, konkretnie w tej sprawie, ponieważ wszystko szybko się zmienia. Jednego dnia roślinka jest ładna, a drugiego będzie brzydka albo odwrotnie, także jak będzie, to, to zobaczymy za jakiś czas. Na razie te roślinki są w tym akwarium, żyją, ale z różnymi efektami. Inną ciekawostką jest to, że w tej chwili nie mam w swoim kuble purigenu, a woda naprawdę jest krystalicznie czysta. Naprawdę jest bardzo, bardzo ładna i tak się zastanawiam, czy to nie jest właśnie zasługa tej gliny, której dałem bardzo dużo podłoże. Kiedyś w sumie czytałem o tym, że glina ma takie właściwości, że może Oczyszczać wodę, krystalizować ją. Nie wiem, ale nie chcę, nie chcę tam siać plotek, nie chcę tam szerzyć jakichś niepotwierdzonych informacji, tylko tak po prostu głośno, głośno myślę. Co nie zmienia jednak faktu, że woda jest naprawdę bardzo krystalicznie czysta. Inną ciekawostką jest fakt, że jak wiecie dobrze, nie posiadałem swego czasu testu na fosfor, ale mimo wszystko w dniu zero, podczas startu akwarium, w dniu jego restartu, postanowiłem zaaplikować do swojego akwarium dziesięć P P M fosforu właśnie tak na dzień dobry, na start. Po tygodniu czy po dziesięciu dniach, nie pamiętam jak to długo było, w każdym razie postanowiłem wlać kolejne pięć P P M, czyli na dzień dobry wlałem piętnaście P P M fosforu w ciągu dziesięciu dni, przy czym azotu nie dodawałem w ogóle do tego akwarium. I powiem wam, że no nie bałem się tego zrobić, nie uważałem, że coś złego się może stać z tego powodu, ewentualnie czego się spodziewałem, to tego, że szyby mi mocno zapylą na zielono albo wystąpi zakwit wody. Jednak nic z tych rzeczy się nie stało. Pojawiły się takie delikatne nitki na szybach, ale to nie jakiś tam, nie jakaś plaga, delikatnie i miejscowo tylko. Również na tych dolnych partiach roślin też się takie pojawiły krótkie nitki. Kusiło dodać jeszcze troszkę fosforu do tego akwarium, ale jednak dałem sobie na wstrzymanie, postanowiłem chwilę odczekać, aż w końcu wczoraj dorwałem test na fosfor. Sprawdziłem sobie jego poziom w zbiorniku i co się okazało? Mam go siedem P P M. Mam siedem P P M fosforu przy piętnastu P P M azotu. I powiem wam, że, że jest dobrze, że nic naprawdę złego się nie dzieje. Dlatego uważam coraz częściej, że jednak warto jest patrzeć na rośliny, na akwarium, co się w nim dzieje, a nie tylko na testy. Wiadomo, tak, na początku byłem ich może nie przeciwnikiem, ale uważałem, że da radę prowadzić akwarium bez testów. Oczywiście mówię o high-techu. Później uważałem, że nie da rady prowadzić akwarium high-tech bez testów. To teraz lubię je stosować, ale tak tylko podglądowo, żeby mieć jakieś tam rozeznanie, że jakiś pierwiastek, jego zawartość w wodzie spada bądź rośnie, ale nie ufam ślepo tym testom, bo, bo po pierwsze ich nie kalibruję, nie chce mi się tego robić, nie uważam, że to jest konieczne, ponieważ, tak jak wspomniałem, wystarczy mi sama ta informacja, że wiem, że ten pierwiastek wzrasta bądź spada w wodzie i widzę, co się dzieje po roślinkach i po szybach na akwarium, jakim pyłem one obrastają, czy jest to śliski pył, czy jest to chropowaty i się głównie tym właśnie sugeruję. I jak na razie zdaje to naprawdę fajny egzamin. Inną sprawą jest fakt, że ciekawe jakby wyglądało akwarium, gdybym w ogóle nie dał ani fosforu, ani azotu do tego akwarium.
Na starcie i jakby wyglądało to akwarium po dwudziestu dniach. No ale to już trzeba byłoby mieć kilka akwariów, postawić je identycznie z tymi samymi roślinkami, z tym samym światłem, z tą samą filtracją i wtedy trzeba było się bawić nawożeniem. No ale chyba sobie nikt nie może na to pozwolić w warunkach domowych, więc, więc pozostaje nam tylko takie gdybanie. Ale to moje działanie na czuja oczywiście tyczy się tylko i wyłącznie fosforu i azotu, ponieważ jeśli chodzi o wapń, magnez i potas, to tutaj się nic nie zmienia, trzymam się ściśle określonych widełek i to jest według mnie taki trzon, kręgosłup akwarium, o czym się przekonałem nawet u akwarium u teściowej. Troszeczkę sobie tam te widełki rozjechałem, nie dopilnowałem, chyba zgubiła mnie pewność siebie albo nie wiem co to było, w każdym razie troszeczkę się popsuło to akwarium u niej, ale wszystko już wychodzi na prosto. Miałem w sumie dzisiaj wrzucić właśnie wam aktualizację jej zbiornika, opowiedzieć co tam się dzieje, tylko właśnie źle sobie nagrałem, zrobiłem nagranie złej jakości, nie dość, że to było wszystko nagrywane w ciągu dnia, to jeszcze włączyłem lampę, że jak dzisiaj włączyłem, chciałem sobie zmontować film, to okazało się, że jest taka tragedia z jakością obrazu, że nie było najmniejszego sensu tego wrzucać i dlatego postanowiłem zrobić szybki update sto dwadzieścia, a akwarium u teściowej opowiem o nim, pokażę wam. Jak tylko zrobię dobrej jakości nagranie, to opowiem wam wszystko, co tam się działo, jakie były problemy i jak wszystko wygląda obecnie. Ale to na pewno nie wcześniej jak za tydzień, a dziś to już was żegnam i zapraszam na kolejne odcinki Epoki Akwariowej. Trzymajcie się, cześć wszystkim.